Dzień dobry. Znajdujemy się na targach Weld Tech w Nadarzynie. W tym roku prezentujemy Państwu urządzenia spawalnicze marki Craftweld oraz marki Schweisskraft. Premierą dla tej imprezy są nowe urządzenia spawalnicze serii SynMIG w marce Schweisskraft. Są to półautomaty spawalnicze synergiczne o zakresach prądowych od 200 do 400 amperów. Ponadto posiadamy również urządzenie o zakresie prądowym 350 amperów, wyposażone w pojedynczy, jak i podwójny puls. Na naszym stoisku możecie Państwo zobaczyć odciągi spawalnicze oraz pozycjonery. W tym roku prezentujemy również cały szereg przyłbic spawalniczych wyposażonych w zestaw nadmuchu powietrza oraz przyłbice do spawania laserowego. Możecie Państwo również zobaczyć stoły spawalnicze polskiego producenta marki GPPH. Prezentujemy stół serii Smart oraz XWT z blatem serii Pro.
Na targach w Nadarzynie mamy również strefę maszyn do obróbki metalu Optimum i Metallkraft.
W kategorii produkt targowy medal zdobywa firma Stürmer Maszyny, a nagrodę odbierze pan Łukasz Gruba. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy Państwa do odwiedzenia naszego stoiska w przyszłym roku na kolejnej edycji targów bądź na targach Expo Welding w Katowicach 14-16 października. Serdecznie zapraszamy.